Sprawdźmy, jaka informacja dla Ciebie na dzisiaj. Jeśli tu jesteś, to jest to informacja dla Ciebie. Nie ma tutaj żadnych hashtagów, więc ewidentnie musisz to usłyszeć. Idzie do Ciebie jakaś propozycja. Propozycja, która przede wszystkim jest związana z gruntem materialnym, finansowym. To jest jakaś taka propozycja, która jest całkowicie świeżutka i nowiutka, także jakiś nowy początek w tym aspekcie. Zobaczmy, z czym to jest związane. Wow, a propos tej e, sytuacji związanej z nowym początkiem emocjonalnym, mm, właściwie materialnym, ale skoro powiedziałam emocjonalnym, to może też chodzić o emocje. Już właśnie teraz widzę, o co tutaj chodzi. W związku z tym idzie jakaś bardzo, bardzo istotna decyzja. To może być decyzja, która również dotyczy odpuszczenia czegoś z przeszłości na rzecz jakiejś nowej inwestycji, nowego ziarna, nowego życia. Więc coś nowego się do Ciebie zbliża, co będziesz mogła namacalnie za niedługo zobaczyć, dotknąć i poczuć. Bo to jest kwestia materialna, czyli to nie będzie na poziomie wyobrażeń, to nie będzie na poziomie też stricte samych uczuć, ale przede wszystkim to się dzieje już teraz, czyli tak jakby coś się osadziło, jakaś manifestacja tak jakby się w Twoim polu osadziła. To wszystko dotyczy jakiejś relacji, która jest dla Ciebie pełna emocji, pełna namiętności. Widzę, że jest tutaj energia męska, która chce działać, która chce być odważna, która chce być pewna siebie. Energia męska jest bardzo mocno zdecydowana. Zdecydowana na relację, która kiedyś już w jakiś sposób widać, że się nie udała. Tutaj było jakieś, um, tutaj były jakieś zawiedzione oczekiwania. Widzę, że ktoś tutaj cierpiał, ktoś przechodził pewną żałobę, jeśli chodzi o sytuację właśnie związaną z gruntem uczuciowym, miłosnym, relacyjnym. Bardzo mocno tutaj widzę, że raczej to jest jakaś osoba, z którą Ty już miałaś relację, moja piękna duszyczko. Nie widzę tutaj mm, takiej energii świeżości. Raczej ktoś, z kim już pewne emocje w Tobie były i to nawet nienormalne emocje, emocje bardzo intensywne, bardzo silne. Takie Twoje lustro, ta osoba to jest ktoś, kto, o, no właśnie, widać, że w Tobie budził pewne, pewne schematy, pewne zależności, pewne, mm, pewne takie właśnie pokusy. Czyli tutaj mogły być jakieś zależności relacyjne. To może dotyczyć przede wszystkim tego, że na przykład w jakiś sposób tutaj nie potrafiliście się dogadać, kłóciliście się. Tutaj była jakaś sytuacja, która po prostu była ciężka, były jakieś problemy w Waszej relacji. I to oczywiście wywodziło się wszystko z schematów, z podświadomych założeń na temat relacji, stylów przywiązania. Generalnie coś takiego, co trzeba było właśnie w tej relacji oczyścić, trzeba było przepracować. I możliwe, że między Wami było jakieś rozstanie. Było coś takiego, co naprawdę pozwoliło Wam obydwum pożegnać się ze stratą mm, siebie nawzajem. Natomiast widać tutaj ogromną tęsknotę, ogromną tęsknotę i z Twojej strony, i ze strony tej osoby. Dlaczego? Dlatego, że Wasza relacja ewidentnie jest relacją, y, która Po prostu miała zaistnieć. Miała zaistnieć w tym wcieleniu, ona miała zaistnieć na podstawie właśnie tak intensywnych emocji, tak intensywnych w sobie mm, przebudzeń również, aby mogła przebudzić Twój potencjał właśnie jako duszy. Więc to jest relacja taka z przeznaczenia, to jest relacja, która miała Ci coś uświadomić. I widać, że tutaj energia męska wchodzi w jakąś moc wewnętrzną, w siłę, w pewność siebie. Widzę postęp między Wami w jakiejś sytuacji. Czyli tutaj zacznie się między Wami sytuacja rozwijać, a przede wszystkim siódemka nam mówi o duchowości. Mówi nam o sprawach, które są związane z właśnie z takim wewnętrznym zrozumieniem czegoś głębiej. No dokładnie. Coś tutaj widzę, że ruszyło do przodu albo ruszy dopiero do przodu. I e, tutaj też widzę, że coś naprawdę runie w związku z tym. To, żeby między Wami się mogło coś wydarzyć, żeby między Wami właśnie mogło dojść do tego odświeżenia, do tej nowej propozycji, do zainwestowania w coś na, świe- na świeżym, nowym gruncie, to tutaj coś będzie musiało runąć, będą musiały runąć jakieś mm, iluzje, jakieś sytuacje w Twoim życiu, które nie są kompatybilne z linią rzeczywistości, na którą właściwie teraz Twoja dusza chce wchodzić. Czyli jeśli tutaj widzę połączenie pomiędzy Wami ponowne, to wszystko to, co, co temu połączeniu między Wami przeszkadza, zostanie po prostu tutaj całkowicie wyczyszczone i Twoje życie, życie zacznie się zmieniać. Więc nie zdziw się, jeżeli coś zacznie się walić, jeżeli coś się zacznie w Twoim życiu transformować. Oczywiście mówię tutaj o takiej relacji, w której obydwoje wiecie, że Was do ciebie ciągnie. Obydwoje wiecie, że chcecie tej relacji, obydwoje czujecie, że jesteście sobie bliscy. Nie na takim poziomie nawet tylko fizycznym czy emocjonalnym, ale na takim poziomie wręcz duchowym, gdzie czujecie się ze sobą, powiedzmy, jak przysłowiowa rodzina, rodzina dusz. Po prostu tutaj jest naprawdę relacja, w której wymiana energii jest bardzo istotna. Wymiana energii i ja widzę między Wami albo propozycję na nowo uzewnętrznienia tej relacji w postaci związku, albo zamieszkanie razem, albo jest tutaj sytuacja, która dotyczy tego, że ktoś komuś da jakiś duży zasób. Być może ktoś komuś coś przepisze, jakąś ważną nieruchomość, bądź po prostu jakąś, sytu- jakąś rzecz, która tutaj się pokazuje być bardzo kosztowna. Więc ktoś chce mocno zainwestować w tą relację. To miałoby wiele zmienić i to miałoby Was umocnić. I dokładnie to się zbliża. Natomiast jeśli tu jesteś i e, trafiłaś na to czytanie, a wiesz, że druga osoba w żaden sposób nie, e, nie odzwierciedla tych cech właśnie, o których ja tutaj mówię, czyli tego połączenia emocjonalnego, ona go nie uzewnętrznia. Jeżeli wiesz, że ta osoba w jakiś sposób na razie nie jest w stanie tutaj się do Ciebie odzywać i tak dalej, to raczej bym powiedziała, że, że Ty musisz przejść drogę sama wewnętrznie, że musisz przejść jeszcze pewną żałobę, że musisz tutaj przejść przez pewne emocje, że musisz właśnie odpuścić jakieś uzależnienia, że musisz ruszyć do przodu, zburzyć pewne iluzje na temat tego, co było, czego nie było w tej relacji, spojrzeć bardziej z pozycji serca, Spojrzeć bardziej z pozycji świadomego kreatora, którym jesteś. Zainteresować się manifestacją. Ja Cię zapraszam serdecznie na masterclass Skoki Kwantowe, gdzie uczę dokładnie, w jaki sposób ja dokonałam skoku kwantowego, jak to się robi, jakie są bardzo trzy proste kroki w manifestacji wymarzonego życia. Uczę tam również, jakie są testy właśnie od wszechświata i te testy to może być właśnie ten moment wieży. Ja uczę o tym właśnie, co to oznacza, co się wtedy dzieje, jak zatrzymać tą manifestację i nie dać się sabotować, nie dać się wciągnąć, że tak powiem, w stary schemat, nie dać się wciągnąć w starą rzeczywistość. Więc wszystko na tym programie tłumaczę. On jeszcze jest przez jeden dzień w promocji na razie. Masterclass Skoki Kwantowe na stronie julusouls kropka p l. Serdecznie Cię zapraszam. Natomiast jeśli ta osoba tutaj jest w stosunku do Ciebie otwarta emocjonalnie, bo dla większości z Was, którzy jesteście na tym czytaniu, widzę, że ta osoba jest otwarta, a przede wszystkim widzę, że ta osoba będzie chciała działać, że ona już podejmuje jakieś kroki ku temu. Więc jeśli ona jest otwarta, jeśli działa, to jest przepiękna transformacja w tej relacji. Tu jest umocnienie, tu jest większa świadomość, tu jest wewnętrzna mądrość, tu jest pokonanie e, jakichś nawet blokad ego w związku z tą sytuacją. Czyli na przykład ja myślałem, myślałam, że relacja ma trwać tylko na takim i na takim, na takiej i na takiej stopie, bo ktoś mi kiedyś gdzieś tam powiedział z zewnątrz, społeczeństwo, to jakie są teraz przez kobiety bądź mężczyzn wyznawane zasady. Tutaj, w tej relacji ty odkryjesz, co jest tak naprawdę twoje, co jest twoje, co ty czujesz jako prawdę o miłości i o relacji, a nie to, co mówi ci ktoś z zewnątrz, że coś trzeba, że wypada, że tak jest dobrze, a tak nie. To ty będziesz to czuła w sobie, co dla ciebie jest ważne w relacji. Czy jest to miłość? Czy jest to połączenie pomiędzy wami? Czy jest to naprawdę realna wymiana energii związana ze świadomą manifestacją swojego życia? Czy być może dalej pobudki jakiegoś ego, mimo emocji, mimo uczuć, mimo połączenia, mimo głębi, którą możemy razem uzyskać, ja idę w jakieś schematy, ja idę w jakieś pragnienia sfery materialnej. To jest do przemyślenia, kochana duszyczko. Tutaj w tej relacji ty będziesz się uczyła tego, co jest właśnie tak naprawdę twoje. I co więcej, ty będziesz to wyrażać. Ty będziesz to wyrażać, ty będziesz w, w pełni w stanie inwestować w tę relację w sposób dojrzały, zdecydowanie bardziej dojrzały. Tutaj też widzę, że między wami była jakaś nieszczerość.
Między Wami była jakaś nieszczerość albo jest jakaś osoba z zewnątrz, z przeszłości jeszcze, z którą jest jakiś kontakt, z którą są jakieś, jest jakaś relacja i ta osoba z zewnątrz może wpływać na Waszą relację. Trzeba będzie tutaj postawić jasne granice, trzeba będzie szczerze powiedzieć, czego się wymaga, w którą stronę chce się iść i w jaki sposób chce się to serce na siebie nawzajem otworzyć. Tu będzie naprawdę bardzo ważna, bardzo ważna między Wami komunikacja. Także to jest czas próby. Czas próby, to co zasiejesz, to zbierzesz. Także manifestuj świadomie. Buziaczki, do usłyszenia. Jeżeli to przyjmujesz, zaobserwuj mój profil i napisz w komentarzu, wszystko zawsze działa na moją korzyść.